Moi drodzy, jak widzicie, tutaj mamy te byczki, te starsze sztuki, 18 miesięcy u nas. Także powoli będziemy zbliżać się tutaj do sprzedaży. Tam chcielibyśmy to tak, można powiedzieć, miesiąc, półtora jeszcze maksymalnie. Tam wiadomo, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Także możecie śmiało się tutaj odzywać, jeśli po prostu oglądają mnie tutaj osoby, które skupują bydło, które się tym zajmują. No tutaj myślę, że tak plus minus te 650-700 kilo średnia waga tych byków będzie. U nas są od końca kwietnia, można powiedzieć, tam 28, 26 kwietnia, więc będą miały jakieś tam, myślę, że niecałe 18 miesięcy u nas. Jak widzicie, sztuki różne są, tak? Tutaj mamy mieszańce, tak jak mówiłem, mieszańce ras mięsnych, jedne są, no wiadomo, gabarytem większe, drugie troszeczkę mniejsze. Z góry tak to wygląda. Żywione byczki na TMR-ze, żywione obecnie sianokiszonką z mieszanki gorzowskiej, z traw. Do tego kiszonka z kukurydzy i pasza treściwa z pszenżyta, do tego witaminy. Był dawany też mocznik paszowy, plus kreda pastewna, około 4 kg teraz zjadają. Wcześniej, no wiadomo, tak 2, 2,5, 3, 3,5 stopniowo do 4 kg. Zastanawiałem się, czy im nie dorzucić nawet 4,5 kg, ale po prostu stwierdziłem, że chyba nie ma sensu, na 4 kg paszy zostaje. Niby to zboże jest tanie, natomiast chyba po prostu nie ma takiej potrzeby. Te siano kiszonki są dobrej jakości, kiszonka z kukurydzy też jest dobrej jakości. Jak widzicie, one teoretycznie powinny koło 700 kg mieć, natomiast no kwestia tego, jak to wyjdzie, jeżeli chodzi o przyrosty, no to tutaj tak liczymy na 1100 gram dziennie na takim żywieniu. Słoma jeszcze jest dodawana do TMR-u, byki sobie luźno chodzą, zakupione w wadze 155 kg. No a teraz no ciekawy jestem, ile faktycznie będą miały. Jeżeli chodzi o mięsność, no to super, sztuki to tam nie ma się do czego przyczepić, tak? Kwestia po prostu, jak duża będzie ta półtusza z tego cielaka. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Żywienie wam omówiłem. Mieszańce mięsne. Mamy coś tam z Herefordem, coś z Charolesem, coś po limuzynie, jakaś tam mieszanka.
Mamy dwa Belgi. Tak jak w porównaniu do tych Belgów, które mieliśmy, no to można zauważyć taką różnicę, że tutaj gabaryt tych byków, tych jest dużo większy. Bo umięśnienie jest, myślę, że podobne co do Belga, bo tutaj mamy też jakieś tam krzyżówki, na przykład to będzie pewnie krzyżówka też z Belgiem, bo takie małaciate te kropki. Ale mamy tutaj bydło, można powiedzieć, krzyżowane, tak? Czyli na pewno to będzie gabarytowo troszeczkę większe, tak jak mieliśmy na przykład HF-a z Belgiem krzyżowanego, no to tutaj wiadomo, że te krowy HF-ki zaciela się bykami, którymi po prostu mają łatwe wycielenia, ponieważ jak wiecie, no rasa belgijska, no ona ma bardzo duży gabaryt i przy urodzeniu, żeby nie było cesarki, no to prawdopodobnie jest to zacielane takimi bykami, które mają, można powiedzieć, najłatwiejszą cielność, tak? Tą cechę tej łatwej cielności, więc dlatego prawdopodobnie jeżeli dostaniemy takiego byka Belga skrzyżowanego, typowego na sprzedaż, no to on prawdopodobnie będzie gabarytem mniejszy, dlatego że tam liczy się to, czy sztuka przeżyje, a kupiec można powiedzieć, że i tak na to będzie, tak? Także jeżeli chodzi o gabaryt, to na pewno mieszańce fajniej wypadają. No kwestia tego, jakby się to wybiło, my nie sprzedajemy na WBC, tylko zawsze na żywą wagę. Wszystkie nasze w sumie sprzedaże, odkąd pamiętam, były na żywą wagę. Natomiast no, na WBC nigdy się nie odważyliśmy i na tą chwilę też decyzja jest taka, że sprzedajemy na wagę żywą. Tutaj plus minus mamy około 20 sztuk tego bydła, ponieważ tam w razie W to możemy sobie te najmniejsze sztuki jeszcze po prostu odrzucić. Tak jak z tych po prostu też wybraliśmy jakieś tam mniejsze sztuki, są przerzucone na drugą stronę, także plus minus 20 sztuk będziemy chcieli tutaj sprzedać w tej pierwszej turze. Te byczki są wcześniej kupione, ale one były dużo mniejsze. Tutaj przeważnie mamy simental i mieszańce. Tam można powiedzieć bardzo, bardzo różnie to wygląda. Natomiast tutaj jak widzicie, od urodzenia one powinny mieć około 20, 21, może tam któryś złapie 22 miesiące, tak?
Moi drodzy, bardzo wieje, ale jeszcze pokażę wam kiszonkę z kukurydzy w tej technologii Shredlage. Jak to wygląda, bo tutaj otworzyliśmy niedawno pryzmę. Muszę jeszcze do badania wrzucić tą kiszonkę. Powiem wam, że ona była zielona, skoszona. Bardzo się bałem po prostu o to, że tu będzie sucha masa niska. Powiem wam, że teraz tego nie widać. Kawałki są duże. W TMR-ze powiem wam, naprawdę dużej różnicy nie widać, bo my mamy tutaj kiszonkę z mieszanki gorzowskiej ciętą, też dość cienko, więc tutaj szczerze wam powiem, że w strukturze TMR-u na tą chwilę nie widzę tutaj różnicy, ponieważ my i tak dajemy do tej kukurydzy, do tego TMR-u można powiedzieć, i tak dajemy słomę. Dlatego, że no to włókno jest nam potrzebne, ale z ciekawości sobie zrobiliśmy w tamtym roku 2 hektary takiej kukurydzy. Bardzo fajnie to wygląda. Te duże kawałki, no powiem wam, że mi się to podoba. Ubite dobrze, nie psuje się nigdzie żadnego odrzutu. Kwestia to po prostu dobrze przykryć, tak? Bo wcześniejsze pryzmy oczywiście mieliśmy podziurawione przez ptaki i to się nam psuło, natomiast no jeżeli jest dobrze pryzma przykryta, no to już nauczkę mamy z poprzednich lat, żeby po prostu zainwestować w jakieś siatki, plandeki, czy narzucić to dobrze oponami. Bardzo mi się podoba w tej technologii to, że to ziarno naprawdę nie widać tego ziarna, jest tak roztarte, że tutaj tylko widać po prostu jakieś tam osadki, może nie osadki, tylko z ziarna po prostu tylko te skórki, tak? Tak jak w tym roku kosiliśmy dość późno, jak na nasz rejon, bo kosiliśmy tam, można powiedzieć, na ostatku już, koniec września i kosiliśmy tą kukurydzę, no to to ziarno już było dość mocno twarde i taka po prostu nawet ten Jaguar, to chyba była 880. No powiem wam, że ona nie roztłukła tego ziarna tak jak Shredlage. Ona je przełamała, każde było przełupane, ale dużo było go widać. Z racji tego, że oczywiście pierwsza sprawa, że było twarde, druga sprawa, że kukurydza ogólnie była sucha, że była niska, bo ziarna była stosunkowo co do masy całej rośliny, ziarna było bardzo dużo. No i po prostu, moi drodzy, tak to właśnie wyglądało. W porównaniu do Shredlage, no jest różnica oczywiście, choćby właśnie w tym roztarciu tego ziarna, tylko że znowu Shredlage było koszone za zielone. Tutaj mamy tą kiszonkę z kukurydzy z 7 hektarów, 10 na 55, no ile do góry metr, może jest do góry, może metr 10. Tutaj mamy jeszcze nieotwartą kiszonkę z 3 pokosów, także niedługo będzie otwierana. To też wam pokażę. Tutaj w tej pryzmie mamy 3 pokosy Traw w sumie i poplon jeszcze, czyli może w sumie dwa pokosy traw i poplon, ponieważ tutaj mamy pszenżyto na kiszonkę, żyto na kiszonkę, pierwszy pokos traw, drugi pokos traw i trzeci pokos traw razem z poplonem zasianym po żniwach, tak? Także tutaj jest taki miks. Kończy nam się już gorzowska. Kończy nam się już ta gorzowska. Także widzicie, że tutaj już mamy końcóweczkę tej gorzowskiej i będziemy drugą pryzmę zaraz otwierać. Na jakieś tam może 2 tygodnie nam zostało tego. Zapas paszy jest i moi drodzy, można powiedzieć, że ten rok nam dał mocno w kość, bo były bardzo niskie plony ze względu na suszę. Także rośliny jare oddały no bardzo niskie plony. Nie mogę tutaj oczywiście narzekać na zboża, tak, bo ze zbóż jestem zadowolony. Natomiast jeżeli chodzi o rośliny jare, czyli kukurydzę, zboża jare, jakieś tam łubiny, grochy i tego typu podobne rośliny, no to tutaj bardzo kiepsko. I druga sprawa, w takim roku jak ten, gdzie były bardzo duże koszty, przyszła susza, nie dość, że mamy po prostu niski plon, to jeszcze mamy bardzo duże koszty tego, no bo wiadomo, jeżeli mamy duże koszty, ale nam uleci 50 czy 60 ton kukurydzy na zieloną masę, no to tam nie ma co płakać, tak? Natomiast, moi drodzy, tutaj mamy zapas na naprawdę na cały jeszcze jeden rzut byków, jak nie więcej, także jesteśmy, można powiedzieć, zaopatrzeni do przodu na cały nasz rzut. Także tutaj nam susza, można powiedzieć, na tą chwilę nie straszna, tak? Słomy jest, kiszonki z traw, tutaj mamy całą pryzmę z 9 hektarów bodajże, jak nie więcej. I tutaj naprawdę nic się nie powinno z tym dziać. Kukurydzy mamy też sporo i w takich okresach po prostu zobaczcie, jak ważna jest baza paszowa. Jeżeli możemy sobie na to pozwolić, no bo wiadomo, nie wszędzie można, tak? Jeżeli ktoś chce cały czas zwiększać stado, no to i tych hektarów tam nie przybywa, no to ciężko jest to zrobić, ale naprawdę bardzo ważna jest ta baza paszowa. Bo tak jak w tym roku, no to jest pytanie, czy zmniejszać obsadę, czy po prostu dokupić paszy. Tak jak kiszonka z kukurydzy może nie była jakaś bardzo tęga w tym roku, ale można było to w miarę tanio kupić w stosunku oczywiście do lat poprzednich, bo mimo że w tym roku były koszty bardzo wysokie tej kukurydzy, to była ona tańsza niż w latach poprzednich, dlatego że na ziarno po prostu ta cena jest bardzo słaba. No i tak to wygląda. Moi drodzy, shredlecz jak się weźmie w rękę i tak się ściśnie, to naprawdę aż kuje, więc fajnie to żwacz może buforować jak dla krów mlecznych. Może i faktycznie tą słomę można wyeliminować, bo to takie jest kujące, może ta strawność będzie po prostu lepsza, a to włókno jednak zostanie i będzie buforowało ten żwacz.